Dobra, Arti, musimy stąd iść. Masz rację, chodźmy, bo tak. Oliver, kurwa, gdzie my znowu jesteśmy? Jesteśmy w tajnej bazie na Marsie, lol.
Witam was, jestem kosmita, bo tak no.
No siema, możesz nas wypuścić.
Przestań mi kurwa prześladować.
Dobra, kurwa, wkurwiłem się, zaraz pokażę ci moją prawdziwą moc.
Dobra, nie wiem, co się stało, po prostu chodźmy dalej. Okej, jesteśmy w pizdapleksie. Dobra, idziemy tam, bo tam jest bezpiecznie. Kurwa Oliver, czemu mi nie powiedziałeś, że dajcare po angielsku to żłobek? Spokojnie, tutaj jest bezpiecznie. Hej dzieciaki, chcecie się pobawić? A kim ty kurwa jesteś? Jestem Sundrop. Hasta la vista, skurwysynie. Ej Oliver, co się stało? Zgasły światła.
Nie wrzuć mi chłopiec komuś czeka kara.
To my sobie idziemy. WTF. Jesteśmy królami tego świata.
Didn't have to cut me off. Make out like it never happened, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change.